Nigdy nie wiesz, jaka muzyka popłynie, kiedy otworzysz nową książkę. Poczujesz smutek, czy poczujesz wdzięczność? Otworzysz się na odczuwanie, czy będziesz tylko obserwował? A teraz pomyśl, że w miejscu, w którym się znajdujesz, unoszą się dziesiątki innych historii. Historie są zapisane w przedmiotach, w miejscach. Nie tylko my nosimy wspomnienia. Trzeba się tylko wsłuchać. Jesteś w stanie usłyszeć ciszę? Jesteś w stanie zobaczyć światło, zamykając oczy? Niesamowite uczucie, bo to są tylko zwykłe czarne słowa na białej kartce papieru. Życzę wam, żebyście choć raz w swoim życiu doświadczyli tego, żebyście zostali tak dotknięci przez literaturę, żebyście poczuli, że ktoś na strunach waszej empatii wygrywa jakąś piękną melodię. Nie będzie dzisiaj gorącej premiery, świeżynki, nowości, nie będzie debiutu. Książka z 2014 roku. Cofam się prawie o dekadę, kiedy już opadł kurz ze statuetek, które ta książka otrzymała, kiedy poodpadały od niej wszystkie etykiety bestsellerów, kiedy entuzjazm i podniecenie czytelników nieco osłabło. Bez uprzedzeń, bez żadnych oczekiwań przeczytałem Światło, którego nie widać, ku waszej wielkiej uciesze, bo na Instagramie entuzjastycznie reagowaliście, jak powiedziałem wam, że zabieram się do czytania. W człowieku jednak tkwią głęboko zakorzenione uprzedzenia i jak sięgam po literaturę nagrodzoną literacką, prestiżową nagrodą, to myślę sobie, to jeszcze nie mój level, jestem za mało inteligentny, nie znam się, potrzebuję słownika, nie przejdę przez to, nie przebrnę, nie zrozumiem, co autor miał na myśli. I początkowo wpadłbym w taką pułapkę, bo zamiast normalnego numernictwa rozdziałów dostałem tytuły. I pomyślałem sobie, oho, to chyba jest jakaś jedna wielka personifikacja, zaraz sobie odpuszczę. Ale okazało się, że Anthony Doerr w taki właśnie sposób chciał nam pokazać wszędobylskość i grozę wojny, że historie z przeszłości dramatyczne są utkwione nie tylko w ludziach, ale również w przedmiotach czy w miejscach. I gdy już prawie ugotowałem się w sosie tych własnych uprzedzeń, dostałem pomocniczą datę. To okolice końca II wojny światowej. Tam dzieje się akcja kulminacyjna, można powiedzieć. Ale zaraz, za chwilę wracamy do przeszłości. Wracamy po to, aby poznać bohaterów. I pierwszą bohaterką jest Marie-Lo, młoda francuska dziewczynka, której los spłatał tragicznego figla, bo zanim jeszcze zaznała dobrze dzieciństwa, to przestała to dzieciństwo widzieć, stała się niewidoma. I jej ojciec postanowił, że nie zostawi jej, choćby przez następne milion lat mieli spędzić w ten sposób, to będzie trwał przy niej. I wyobraźcie sobie, jakie emocje muszą być w czytelniku, kiedy śledzi historię Marie Lo, której życie nagle z dnia na dzień od tak zmieniło się w dramat i ten dramat został spotęgowany jeszcze przez to, że nagle wybucha wojna, której dziewczynka doznaje wszystkimi zmysłami oprócz zmysłu wzroku. Jakie to musi być dramatyczne, jakie to musi być traumatyczne przeżycie dla niej. Jak wiele czytelnikowi daje tutaj postać Marie Lo. Przede wszystkim próbujemy wyobrazić sobie wojnę w taki sposób, jaki ona sobie ją wyobraża. Jest to dla nas zupełnie inne doznanie. Słyszeć, odczuwać, ale nie widzieć. Dodatkowo widzimy tę piękną miłość niewypowiedzianą, bezwarunkową, bez zastanowienia. Ojciec nawet nie myśli o tym, żeby własną córkę porzucić. On spróbuje ten świat jej ułatwić. I myślę, że czytelnicy nie chcieli się z tą książką rozstać, dlatego że został wprowadzony kolejny bohater, Werner, który jest po drugiej stronie barykady. Marie Lo jest we Francji, on jest w Niemczech. To on będzie kształcony na oprawcę. To on też jest marzycielem, który chciałby konstruować radia, który się tym pasjonuje, ma do tego smykałkę, ale jakiego wielu kolegów później powie, nasze życie nie jest naszą własnością, nie możesz z nim zrobić tego, co ci się podoba. Perspektywa Wernera, choć inna, wzbudza podobne emocje jak Marie Lo. To on będzie musiał pogodzić się z faktem, że jego marzenia zostaną zdeptane, że zostanie wciągnięty w machinę, wzięty do fabryki o nazwie Hitlerjugend i tam będą robić z niego jedynego prawowitego Aryjczyka. I Werner przejdzie mnóstwo testów, mnóstwo egzaminów, w których będzie musiał dowieść, że jego kręgosłup moralny został przetrącony, że już duszą i ciałem należy do III Rzeszy. I za Wernerem tak bardzo chce się podążać w tej książce, dlatego że w jego historii poukrywane są inne historie. Jest jedna rzecz, którą mogę wam zdradzić, której pewnie się już domyślacie, że będzie gdzieś majaczyła w tle tej powieści, czyli te klejnoty, ten niebieski kolor, który się tutaj pojawia. To tak zwane Morze Ognia. Ciekawa legenda związana z pewnym klejnotem i to jest jakaś tam metafora ukryta, jakieś drugie dno tej książki, które będziecie dopiero po czasie poznawać. Nie jest to żadna historia kryminalna, że będą łowcy klejnotów i tak dalej, chociaż pojawia się pewien oficer, który bardzo chciałby poznać owy klejnot, może wejść w jego posiadanie, bo jak wiemy, za czasów wojennych była specjalna jednostka, która trudniła się łupieniem najbardziej wartościowych obrazów, dzieł kultury i one gdzieś tam dalej spoczywają za zachodnią granicą. Niektóre z nich wróciły na miejsce, ale niektóre pewnie nigdy już nie wrócą. No i do tego jeszcze to miasto z okładki, miasto Saint Malo. Przepiękna francuska miejscowość, otoczona wodą, twierdza, która została doszczętnie zrujnowana w czasie II wojny światowej, ale szybko odbudowana. I ja przeczytałem w swoim życiu kilka książek, które opisywały rzeczywistość wojenną z różnych perspektyw, bo była to chociażby kultowa książka Rzeźnia numer 5 Kurta Vonneguta, czy Paragraf 22 znany wam Hellera. I to były książki, które pokazywały wojnę w trochę krzywym zwierciadle, gdzie autorzy wyszli z założenia, że jedyne co można zrobić, to wyśmiać to, bo jest to po prostu sytuacja tak kuriozalna i tak abstrakcyjna, że nic innego nam nie zostało, jak po prostu uśmiechnąć się, szaleńczym oczywiście uśmiechem i iść po los, który zgotował nam ktoś inny. Natomiast w świetle, którym nie widać, jest to ta wrażliwa część wojennej rzeczywistości, ta pokazująca, jak przetrącone są życia bohaterów, jak bardzo im współczujemy i jak bardzo razem z nimi przeżywamy to wszystko, co się wydarzyło w tamtych latach. To jest oczywiście straszne, to jest, można powiedzieć, jednowymiarowe, ale takie było wtedy zło. Ono nie miało wielu wymiarów, ono nie było trochę podszyte dobrocią, ono było bezwzględnie złe i byli w nim bohaterowie, którzy byli bezwzględnie dobrzy. I dzisiaj jest nam to ciężko pewnie przetrawić, zrozumieć. I taka literatura z takimi bohaterami nie jest tak lubiana, jeżeli oni są jednoznacznie biali. Ale tacy bywali. To <laughs> chyba źle o nas świadczy, że takich tylko oczekujemy dzisiaj, skomplikowanych, trochę dobrych, trochę złych. Ale wtedy Marie-Lou i Werner byli tymi światełkami w tunelu. I to oni dostrzegali to światło, którego nie dostrzegali inni i postanowili za nim podążyć. I przyłapuję was już na tym, że chcecie pomyśleć, a Marie-Lou i Werner pewnie chylą się ku sobie, pewnie jakaś historyjka miłosna, jakieś romansidło. Nic z tych rzeczy. Literatura obozowa, wiem, że w ostatnich latach jest szczególnie popularna i szczególnie popularne są wątki romansowe. Ja mam do tego stosunek ambiwalentny, nie sięgam po tego rodzaju literaturę, ale wiem, że są głosy sprzeciwu, szczególnie czytelniczek, że osadzanie romansu w rzeczywistości obozowej no, może jest nie tyle co nieprawdopodobne, ale wydaje mi się, że pojawiają się tam fałszywe obrazy rzeczywistości wojennej. Czy ta książka jest za długa? Niektórzy mają obiekcje co do tego, że Anthony Doerr trochę przeciągał, trochę nadmierne stężenie tego dramatu. Można było krócej, można było bardziej do sedna, ale to nie spełniłoby moich oczekiwań, tak mi się wydaje. Że chciałem właśnie książki, gdzie nie goni się za akcją, ale dostaje się te opisy trafiające w samo sedno, trafiające w najczulsze nuty. I na tym polega, wydaje mi się, że fenomen tej książki, na to uwagę zwróciło pewnie jury, że jest to literatura o II wojnie światowej, ale z takiej perspektywy, której brakowało w literaturze albo którą należałoby właśnie nagrodzić. I ja też tak uważam. Uważam, że tego rodzaju książki mogłyby być lekturami, chociażby we fragmentach, bo Anthony Doerr tutaj się pokusił o kilka takich prawd życiowych, o kilka fajnych fragmentów, o te historie w historiach, które wystarczy zacytować czy przeczytać we fragmentach, żeby mieć pole do jakiejś dyskusji. Ale wiecie, szkoła, nie poruszajmy tego tematu. Natomiast kroi się serial i uważam, że to bardzo dobrze, bo to jest historia jak na film, jak na ekranizację i mam nadzieję, że dojdzie do skutku i będzie fajnie odegrana, bo wyraziści są tutaj bohaterowie. Bo nie tylko Werner, nie tylko Marie-Lo, jest jeszcze jej ojciec przecież, jest jeszcze jej wujek, z którym później pomieszkiwała. Wokół Wernera też są ciekawe postaci i myślę, że to może być kawałek dobrego kina. Czy gdybym w 2014 roku prowadził kanał książkowy, to ta książka znalazłaby się w rankingu najlepszych książek roku? Być może. Z pewnością zwróciłbym na nią uwagę jako na książkę wyjątkową albo na wyjątkowe podejście do konkretnego tematu. Bo w trakcie czytania tej książki odczuwałem i ta książka pozostawiła we mnie coś po sobie. I nawet czytając ją mówię do Oli, kurde, ale smutną książkę czytam, ale jest bardzo dobra. I zobaczcie sami w opiniach, co ta książka z czytelnikami robi. Albo przeczytajcie sami i sami napiszcie, co ona zrobiła z wami. Może nic, a może jednak poruszyła te czułe tony. Jestem ciekaw waszych opinii. I co sądzicie o takich w ogóle nagradzanych książkach? Czy uważacie, że warto do nich sięgać po czasie, czy właśnie w roku, kiedy otrzymały te nagrody? Czy lepiej właśnie odczekać, aż ten szum i hype opadnie? Czy jesteście takimi czytelnikami, że robią właśnie na przekór? Jak jest hype, to ja nie chcę. Poczekam sobie parę lat. No, ja poczekałem. Nie mam pojęcia, jaki miałbym odbiór tej powieści wtedy. Dzisiaj jest jak najbardziej pozytywny. Jest to książka, którą wam zdecydowanie polecam. Światło, którego nie widać. A niedawno ukazała się nowa powieść autora, Miasto w chmurach, która już zbiera wysokie noty. Ja mam zaufanie po tej, więc kto wie, może niedługo po nią też sięgnę. Ode mnie to byłoby na tyle. Trzymajcie się ciepło, oby nie za ciepło, żeby wam się nie spaliło wiadomo co. No i do następnego z książkowym pozdrowieniem.